Cześć, jeżeli zastanawiasz się, gdzie znajdują się zakładki w przeglądarce Arc, no to już spieszę z wytłumaczeniem. Jeżeli chodzi o tę przeglądarkę, to tutaj w zasadzie nie ma zakładek, natomiast mamy coś troszkę innego. Wszystko to, co tutaj się znajduje na pasku bocznym, należy traktować jako kartę, aczkolwiek niektóre z nich są tymczasowe, czyli te tutaj są tymczasowe, które mogą zostać usunięte po jakimś czasie. Mamy także przypięte karty, które będą na stałe widniały tutaj, dopóki na przykład sami ich nie usuniemy, bądź czegoś innego z nimi nie zrobimy. I w tej przestrzeni możemy także w tym miejscu stworzyć foldery. Tak jak tutaj widać, mamy różne foldery, do których możemy włożyć jakieś karty i to w zasadzie możemy traktować jako właśnie takie bookmarki, jako takie zakładki. Z racji takiej, że możemy właśnie to segregować w folderach i podfolderach. Każdy folder może mieć także podfolder do tego. Natomiast mamy również coś takiego jak ulubione karty, które znajdują się tutaj na górze. I oczywiście bardzo łatwo możemy dodać kartę do ulubionych. Jaka jest różnica między tymi przypiętymi a tymi ulubionymi? Jeżeli chodzi o te ulubione, no to tutaj niestety nie możemy tworzyć folderu. Wszystkie ulubione karty widnieją cały czas na górze, są one też jakby przypięte i są one tutaj na stałe. I nawet jeżeli zmienimy przestrzeń i dana przestrzeń również będzie należała do tego samego profilu, ponieważ jeszcze mamy tutaj profile, no to te karty również przechodzą na kolejny profil, właściwie na kolejną przestrzeń. Także w ten sposób możemy przypinać sobie coś, co możemy uznać za najważniejsze. I jeżeli będziemy chcieli mieć te karty cały czas dostępne pod ręką, jeżeli będziemy zmieniać przestrzenie, no to możemy je właśnie dodać tutaj do ulubionych i je możemy traktować jako zakładki. Jednocześnie możemy, tak jak wspomniałem wcześniej, traktować także te przypięte karty jako zakładki i wydaje mi się, że pod względem takim wizualnym to one bardziej przypominają te zakładki z racji takiej, że możemy dodać te foldery tak jak możemy to zrobić w przypadku innych przeglądarek. I to w zasadzie tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.